Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Hubert Mściwujewski. Dawno mnie nie było, Akademia Sportu Walki Wilanów, trener Mirosław Okniński.
Witam wszystkich.
Trenerze, słyszałem, że jakaś afera wynikła, drama tak zwana.
No, tak. Jest problem. Mogę stracić Forda w ogóle. Ford partner Rad Motors może się wycofać ze współpracy ze mną, ale może się uda, że się nie wycofa. Kwestia, ktoś mnie musi poratować, mi pomóc, bo tam jest problem.
Jaki jest problem?
No jest problem, bo byłem na polowaniu, porysowałem karoserię i jest duży problem.
Co się stało?
A Ford, właściciel z serwisu, salonu Forda, Rad Motors z Radomia powiedział, że jak porysuję samochód, to będzie niedobrze.
No ale przecież wiedzieli, że trener będzie jeździł nim po lasach. Chyba mają tam dobrego blacharza.
No zobaczymy, co z tego wyniknie. No jest duży problem.
Aha, czyli co, mogą zabrać Rangera?
Mogą zabrać Rangera i będę chodził... A nie, rower mam. <laughs>
<laughs> Ale trener ma auto przecież.
To żony jest.
A, żony, no to... A, no to okej, no to...
A żona może pożyczy. <laughs>
Lepiej nie zadzierać. Także co, trenerze, kiedyś się dowiemy, czy udało się... O, jest i Paweł Jóźwiak.
No zobaczymy. Może się uda te rysy jakoś zamaskować i Ford będzie wyglądał jak nowy.
Są takie pasty.
Nie wiem, ja się na tym nie znam, ale bo teraz jadę na zawody Delta Optical, doskonała optyka, organizuje zawody 28 maja, jest Puchar Delty.
Tam grubo czy... No.
Jadę na te zawody.
Mhm.
No i tam będę miał zabawki od Garanda. No, będzie mocno.
A widziałem, że pan Maciek Kawulski jest w Garandzie. Widziałem jakieś zdjęcie.
No, mój były uczeń Maciej Kawulski też strzela. I z tego co wiem, to tam brał jakieś zabawki z Garanda.
Może to będzie powrót do dawnej znajomości, jakieś wspólne polowania?
Nie, no my normalnie jak się spotkamy, to rozmawiamy, tam nie ma jakiejś...
Żeby bez strzelania do siebie się odbyło.
Nie ma między nami jakiejś kosy.
Nie, ja wiem trenerze. Dobra, trenerze, zanim przejdziemy do tematów jeszcze tych luźniejszych, to chciałem poruszyć starcie Michała Pasternaka. Widziałem, że zawalczy na gali Oktagon z Wemolą. Jakiś krótki komentarz do tego starcia trenera.
No teraz od 1 do 10 mamy obóz Pod Złocieńcem. To jest przy poligonie drawskim, tam akurat będziemy strzelać na strzelnicy, mamy obóz MMA i
Czyli nie Bakałarzewo.
Nie, Bakałarzewo mamy dopiero od 31 lipca do 6 sierpnia.
Okej.
Więc teraz będzie obóz przy poligonie drawskim, a Bakałarzewo będzie dopiero koniec lipca.
No to krótki komentarz do starcia Michała.
No co, no... Michał jest bardzo dobrym zawodnikiem, twardym, lubi wyzwania. Wemola walczył w UFC, jest gwiazdą oktagonu. No, ciekawe wyzwanie, no nie? Zobaczymy Michała jiu-jitsu przeciwko zapasom.
Mhm.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Dobra, trenerze, bo taki też będzie tytuł tego filmu. Chciałem trenera zaskoczyć i chciałem pokazać tarczę pewnego zawodnika Fame MMA, które robiłem i chciałem, żeby trener ocenił tę tarczę.
No.
Trochę nam to zajmie, ale to jest tak. Pierwsze to są ciosy proste. Ja wam to będę puszczał ten w urywku. 53 lata ma.
Tyle co ja.
Tak?
<laughs> Tak.
No i komentarz do tych ciosów prostych. Zaraz tam będzie jeszcze dalej coś.
Czy wiesz, no, znaczy, co ja mogę powiedzieć?
To ja pokażę dalej.
Na pewno nie są to jakieś techniczne ciosy i kopnięcia, no to też nie są jakieś tam rewelacyjne.
Tutaj są jeszcze kopnięcia.
Wiadomo, facet ma 53 lata. No w tym wieku to ja bym nie oczekiwał za dużo, no i dobrze, że się rusza.
Ale kondycję ma nawet, nie?
Nie no, kondycję ma.
O, tutaj teraz zaraz będą jeszcze...
Kondycję ma, dobrze, że się rusza.
O, właśnie.
Znaczy uważam, że dużym błędem jest, że podjął walkę, ale to musieli dużo, dużo zapłacić. <laughs> No to nie jest wiek na walki, no ale no, trudno, no.
Łokcie zaraz ten zobaczy, bo tutaj jest pan Jacek znany z łokci. Chwila, chwila. Ja to musiałem sobie nagrać, słuchajcie, bo tu trener Wi-Fi jeszcze nie zamontował na sali. O. Wyszedłby trener?
Ale gdzie mam wyjść?
Do klatki?
Proszę, nie rozśmieszaj mnie. Ja po pierwsze tak, no Jacek nie jest dla mnie jakimś przeciwnikiem, no nie odbieram go jako przeciwnika, bo
O. Na to trener patrz. O.
to jest po prostu, no ja byłem w innej lidze, no robiłem MMA dłużej, on się dopiero na starość przyszedł do MMA. Ja akurat no, trochę się tam potykał własne nogi, ale mówię, szacunek w tym wieku, żeby w ogóle cokolwiek robić, no.
O, ale teraz musi trener to usłyszeć.
No.
O ten komentarz.
No. No.
Pewność siebie jest mocna, co?
Znaczy nie wiem, no ja po prostu nie popieram walk w tym wieku, bo może się stać krzywda, no ale to jest to, że organizacja się zgadza na taką walkę, no to jej sprawa, no. To, że Jacek się zgadza, tak samo jego sprawa. Ja nie popieram walk w tym wieku, no. W tym wieku to można sobie postrzelać, a walczyć to no te ruchy już są trochę takie upośledzone, no. Nie ujmując, bo jakby no to nie jest wiek na wychodzenie do walki, szczególnie, że może się stać duża krzywda. No.
Dobrze. Ja, trener, tak widzę, zachowawczo bardzo podszedł do tego tematu. Dobrze. Rozumiem to. Trenerze, widziałem, że Dane trenuje u trenera. Jakie idzie?
Dobrze, no trenuję, ale dopiero trzeci trening, także no nie będę jakby chwalił, ani nie będę ganił, tak. No, zaczęła trenować, przychodzi, chce trenować, trenuje z uśmiechem, więc jest pozytywnie, tak?
Predyspozycję ma, bo ona sportu uprawia już długo, tylko to są takie bardziej sporty siłowe, ale widać ta no, sylwetka jest wytrenowana.
Znaczy, jeżeli chodzi taką ogólną sprawność, to ma tą sprawność. I no dzisiaj robiliśmy na przykład jakieś tam sprinty, widać, że fajnie jakby z leżenia były sprinty, że szybko wstawała, szybko biegła, sama mówiła, że biegała kiedyś. No tak, to jest osoba, która uprawiała sport, więc to jest z taką osobą dużo łatwiej się pracuje.
Trenerze, a jeszcze odnośnie słów Szymona Kołeckiego, bo oglądał trener wywiad Szymona dla In The Cage, czy nie?
No, znaczy nie oglądałem coś tam, jakieś urywki, no, czy tam, no.
Chodzi mi o ten fragment, gdzie wypowiedział się o walce Jana Błachowicza.
No.
Trener ma podobną opinię jak Szymon?
Że powiem tak, że moje zdanie jest takie, że ogólnie Szymon jest bardzo mądrym człowiekiem, trenuje już ze mną jakiś tam czas, ma 11 walk. Uważam, że Szymon ma pojęcie ogólnie o MMA, ale z drugiej strony powiem tak, że każda osoba jest inna, no nie? Janek ma dosyć wąskie biodra, długie nogi. Takim osobom jest dużo ciężej wstawać. Po prostu to jest budowa taka, nie predysponuje do zapasów.
Mhm.
Osoby, które mają krótsze nogi, grubsze nogi, szersze biodra, łatwiej im, taką osobą jest Szymon.
I na przykład Szymon bardziej jest predysponowany do technik wstawania i jakby bronienia obaleń.
Mhm.
Janka łatwo wybić, bo on stoi dosyć wąsko jak kickboxer. Łatwo go wybić z równowagi i obalić. Dlatego Janek jakby broni się jiu-jitsu. Chociaż z Gloverem pokazał, że te jiu-jitsu no nie jest na takim wysokim poziomie jak Glovera. Ja myślę, że Janek ostatnio bardzo dużo robi boksu, kickboxingu, a zapasów i jiu-jitsu mniej, dlatego są te braki.
Mhm.
I te braki były w wielu walkach pokazane, że jak ktoś Janka tam przewrócił, to Janek nie potrafił wstać. Mówię, raz, że jest to związane z budową, a drugie mi się wydaje, że Janek się dużo skupia właśnie na boksie, na kickboxingu, gdzie zrobił bardzo duże postępy, a te zapasy jiu-jitsu ma gorsze.
Widzi trener jako kolejnego pretendenta do pasa ze zwycięzcą z walki Teixeira kontra Procházka?
No fajnie by było, fajnie by było. No Janek był naszym mistrzem, niech walczy znowu o pas. No, jakby uważam, że powiem tak, no może to głupio zabrzmi, ale cieszyłem się, jak wygrał, bo ogólnie sukces polskiego zawodnika podnosi rangę w ogóle polskiego MMA, więc ja się czuję jako część tego MMA, więc się cieszę. <clears throat> Można by powiedzieć, że tutaj jakby jest to ważniejsze niż jakieś tam rozgrywki międzyklubowe. No.
No, znaczy, no to na pewno, no to jest jednak nasz Polak. A jeszcze się podpytam, widziałem, że Zusie też był ostatnim trenerem na treningu i nawet zdjęcie sobie z trenerem zrobiła i napisała, że jedno marzenie odhaczone.
No powiem w ten sposób, że była ona dobrze, dobrze trenuje. Tak jak widziałem, w sensie tak agresywnie.
Mhm.
Ale to nie mogę ocenić, bo tylko robiła stójkę. I to jeden trening robiła, więc nie wiem, jak tam z jej partnerem i z zapasami, więc nie mogę w ogóle tak, to co robiła w stójce, to robiła solidnie.
Bo ona tylko w stójce walczy. O, i to myślę, że to będzie dobre pytanie. Trenerze, była walka na fejmie Norman, czyli profesjonalista kontra Piotr Szeliga, czyli freak. I tam był totalny po prostu dysproporcja totalna pod względem umiejętności. Nawet w stójce, gdzie wszyscy mówili, że to będzie płaszczyzna Piotrka. Czy trener nie uważa, że to jest właśnie przykład i moment, kiedy zawodnicy freakowi powinni zobaczyć, jaki to jest przeskok umiejętności i że nie powinni nic mówić w stronę tych zawodników zawodowych?
Niech mówią, ja nie mam problemu, niech mówią, dostaną wpierdol i po prostu wtedy będą okazywać szacunek, no nie? Zawodnicy freakowi mają ogromne zasięgi, no i po jednej czy dwóch wygranych zawodnik freakowy może się poczuć prawdziwym zawodnikiem, no bo wygrał dwie walki, dwie czy trzy walki, stoczył prawdziwą walkę w MMA, więc może się czuć jakby zawodnikiem. Fakt, że toczył te walki z podobnymi freakami, więc wygrana ta nie jest taką wartością, jakby wygrał z zawodnikiem MMA. Tylko żeby być zawodnikiem MMA takim zawodowym, to najpierw trzeba długo trenować, później przejść drogę amatorską i później przejść na zawodowstwo. A oni tutaj zrobią kilka zdjęć, kilka filmów i walczą już walkę prawie zawodową. Oczywiście krótszą, bo na czas jest amatorski, bo tam 3 razy 3 na przykład w walkach tych freakowych. No ale mi się wydaje, że są już mocni i mogą obrażać też zawodników zawodowych. No i wtedy taki zawodnik zawodowy przychodzi i ich wyjaśnia. No. Ale z jednej strony jak oni wyzywają zawodników z MMA zawodowego, to jest promocja zawodników zawodowych, tak?
Mhm.
I to nic tam nie szkodzi.
No tak, ale chodzi mi o taki może no trochę brak szacunku do ich pracy, bo ktoś, nie wiem, no walczył na tej macie, znaczy trenuje 20 lat, ktoś trenuje 2 lata i ktoś mówi, że on go znokautuje.
Ale wiesz, że ja jestem trenerem 25 lat.
Ćwierć wieku.
Trenerem, to sporty walki uprawiam od 14 roku życia, no to 39 lat.
Mhm.
No i ludzie mówią, że ja się nie znam i też, że się nie powinienem odzywać i że jestem...
No tak.
Gość pisze, że jestem zły, bo coś tam. Ja mówię, że ja może dobry nie jestem, ale to nie chodzi o jakąś tutaj super... No, ja jestem dobrym trenerem, tak? I ja nie muszę się super wypowiadać, ja nie muszę być jakiś super miły, ja nie muszę, nie wiem, być super... Bo mi tam zarzucają, że bo nie jestem jakiś tam taki jak inni, że taki trener jest taki, taki trener jest taki, a ja tam jestem taki inny. No, ale ja robię wyniki sportowe zawodników, a moje jakby tam życie i prywatne i inne jakieś tam poczynania, no jestem jaki jestem, tak? I każdy, no jak ktoś tam ma opinię o mnie taką czy inną, to jego sprawa. Ja robię swoją robotę i jeżeli chodzi o trenowanie zawodników, to uważam, że znam się na tym i robię dobrą robotę, gdzie przykładem jest wielu zawodników, którzy spod mojej ręki wyszli.
No i co? No i
A nie żałuje ogólnie trener, że te kontuzje przeszkodziły trenerowi w tej karierze zawodniczej?
ale jaka kariera i ja miałem kontuzję, jak miałem 19 lat, kolana, co 2 lata <clears throat> nie chodziłem, bo rok chodziłem, w ogóle nie mogłem, dotykałem ziemi.
Ja tylko przerwę. Chodzi mi o to, że gdyby nie te kontuzje, to trener mógłby się dalej iść w te MMA jako zawodnik.
Znaczy powiem tak, gdyby nie kontuzję, to może bym nie poznał w ogóle MMA. Bo ja chciałem być kickbokserem, nie chciałem być w ogóle, nie interesowało mnie jiu-jitsu, zapasy, jakieś takie, uwielbiałem kopać.
Aha. Mhm.
I zepsułem sobie kolano, przez to, że zepsułem kolano, próbowałem jakoś realizować, nie mogłem kopać, to zacząłem, no dużo kopałem i źle kopałem i po prostu sobie rozwaliłem nogę.
Mhm. To podczas treningu ono się zepsuło, czy jak? Aha, okej.
No i przez to, że nie mogłem kopać, zacząłem boksować. Później tak już mnie ta noga bolała, że nie mogłem ani kopać, ani boksować, to zacząłem robić jiu-jitsu. I tak naprawdę przez moje kontuzje poznałem różne sporty.
Mhm.
Więc mogłaby być taka sytuacja, że jakbym miał zdrową nogę, to bym był kickbokserem. Bo kiedyś bardzo popularne było wyjście smoka, Bruce Lee, kopnięcia i bardzo mi się podobały kopnięcia.
Tak.
I ja byłem tym tak zafascynowany, że to był mój konik i ja jakby kopnięcia to było najlepsze to, co chciałem robić i tym chciałem walczyć.
Mhm.
Ale miałem długie, luźne nogi, bo robiłem szpagat zwykły, szpagat turecki i po prostu byłem rozciągnięty i kopałem, stałem naprzeciwko gościa 20 centymetrów i potrafiłem kopnąć w głowę gościa, który miał tam prawie 2 metry.
O.
I <clears throat> byłem mega rozciągnięty i dobrze kopałem. No ale miałem kontuzję nogi, później zacząłem się boksem interesować, później jiu-jitsu, później jak jiu-jitsu dłużej robiłem, to zacząłem się zapasami interesować, treningiem siłowym i tak wszystko po trochu przez to, że miałem kontuzję. Jakbym nie miał kontuzji, pewnie bym był kickbokserem.
Jeszcze tylko jedno pytanie. Trenerze, kiedyś MMA sportowe było mega popularne. Ja pamiętam, jak się czekało na te wszystkie gale, po prostu no już się nie mogło doczekać soboty. Teraz są popularne gale freakowe. I jest to samo. Ludzie nie mogą się doczekać tego, czekają na konferencję, na galę. To się kiedyś też skończy. Tak jak tamto się skończyło.
Wszystko się kończy.
I trener myśli, że długo to jeszcze potrwa, te boom na te gale freakowe i czy sport wróci do łask, czy pojawi się coś jeszcze innego.
Nie wiem, ja tego nie... Ja korzystam z tego, co jest, na zasadzie takiej, że rozpoznawalność MMA bardzo wzrosła.
Teraz jest pik taki, nie?
MMA jest bardzo popularne. Przez to, bo kiedyś było popularne przez sport, a teraz jest popularne przez freaków, więc ogólnie to MMA ma największą popularność w tej chwili ogólnie i no, trzeba z tego korzystać, że MMA jest popularne na tej zasadzie, że ja trenuję amatorów, rekreację, zawodowców i freaki.
I nie, jakby nie obrażam się na tych, na tamtych, po prostu trenuję, czy to będzie rekreacja, czy amator, czy zawodowiec, czy freak. Trenuję, korzystam z tego, że jest to popularne, ta popularność pozwala pozyskać jakichś tam partnerów, dzięki temu realizuję pasje strzeleckie i tutaj chciałem podziękować Safety.pl, jesteśmy bezpieczni, Garant, profesjonalna broń, no i co? Delta Optical, znajdę was nawet w nocy, no i jeżdżę Ford Ranger z Radomia, no ale niedługo mogę stracić Forda.
No. Chyba już jeszcze niedługo będzie jeżdżone.
No nie wiadomo właśnie, no ale zobaczymy.
Nie wiadomo. Zobaczymy. Ostatnie pytanie, trenerze. A jaki według trenera trener ma udział w tym rozpowszechnieniu sportowego MMA? Bo ja trenera pamiętam jeszcze przed tym, jak ja byłem w branży. Ja oglądałem te wywiady, to wszystko. Trenera zdaniem, jak duży udział trenera jest w takim właśnie rozpowszechnieniu takiemu szerszemu gronu tego MMA?
Powiem w ten sposób, że ja jak zorganizowałem pierwszą walkę w klatce, zaproponowałem Karolowi Matuszczakowi, mówię, zróbmy pierwszą walkę w klatce w Polsce. Zapoczątkujmy to MMA. Pokażmy ludziom, że wchodzi dwóch ludzi do klatki i wychodzi ten zwycięzca i zróbmy, że to jiu-jitsu brazylijskie, wtedy razem trenowaliśmy, że to jiu-jitsu brazylijskie jest dobre. Karol mówi, że on nie chce być przy tym, nie chce tego robić, bo jest pierwsza walka w klatce, będą kłopoty. I faktycznie wezwano mnie do ministerstwa, miałem kłopoty, odgrzebano jakieś tam moje stare sprawy, miałem kłopoty, siedziałem 20 miesięcy w więzieniu, bo jakaś tam stara sprawa była sprzed 20 lat i wygrzebano jakąś sprawę, a to było moim zdaniem głównie dlatego, że zrobiłem tą pierwszą walkę w klatce, bo normalnie za to, co ja tam te ileś lat temu się tam stało, to ja normalnie bym dostał w zawieszeniu wyrok i by nic z tego nie było, ale że robiłem organizowałem te walki w klatkach, stałem się wrogiem wszystkich sportowców walki typu karate, boks, kickboxing. Były zgłoszenia do ministerstwa, a że kiedyś w Ministerstwie Sportu Walki, tymi związkami sportu walki byli ubecy kierowali, no to mieli dobre powiązania ze służbami bezpieczeństwa, no i tam odgrzebali jakieś stare sprawy i tam ja miałem duże kłopoty, no ale nieważne, no to nikt nie chciał zrobić pierwszej walki w klatce, ja zrobiłem, tak? No to jakiś tam udział mój był. Później trenował u mnie Maciej Kawulski, który To Maciej Kawulski był założycielem KSW, a Martin Lewandowski udostępnił mu miejsce w Marriotcie.
Mhm.
I później oni zawiązali współpracę. Więc tak naprawdę Maciej Kawulski u mnie trenował przez 3 lata, nauczył się MMA, walczył u mnie w pierwszym turnieju MMA w klatce i później on stwierdził, że założy KSW.
Mhm.
Więc miałem taki wpływ, że zrobiłem pierwszą walkę w klatce, później szkoliłem gościa, który założył KSW, później zorganizowałem pierwsze Almę, która poszedł cykl Almy, która spopularyzowała, dużo ludzi zaczęło amatorskie walki robić. No, myślę, że zorganizowałem też 90 gal zawodowych. Wyszkoliłem wielu trenerów, szkoliłem trenerów Mameda Chalidowa, gwiazdy MMA, szkoliłem Pudziana, pomagałem Pawłowi Nastuli się przygotowywać do pierwszej walki. Nawet namówiłem Roberta Jocza i razem trenowaliśmy bo Robert był sparring partnerem Nastuli, a ja prowadziłem zajęcia u Nastuli jiu-jitsu brazylijskiego i MMA. I ja poprosiłem Roberta, żeby ze mną trenował, żebyśmy razem robili, razem jeździliśmy na seminaria, się uczyliśmy tego MMA, razem trenowaliśmy z Robertem Joczem. Później moje drogi z Nastulą się rozeszły, to i rozeszły się z Robertem Joczem. Ale ogólnie uważam, że jakiś tam wpływ był mój na MMA w Polsce. I też na przykład tam wyśmiewałem KSW przez długi czas, bo oni robili w ringu, ja mówiłem, że trzeba robić w klatce, później mówiłem, że trzeba robić łokcie, później wprowadzili łokcie i to wszystko i mówiłem, co mają robić. Oczywiście tam uważam, że twarzą i gościem, który tak naprawdę stworzył KSW, taki największy wkład to ma Maciek Kawulski, a pan Lewandowski, no to po prostu był dobrym biznesmenem, który tam mu pomagał, ale jakby ten taki sportowy i taki medialny to cały ten, to Kawulski, no, który u mnie trenował 3 lata.
Mhm.
Więc uważam, że mam spory wpływ, miałem na MMA w Polsce. Szczególnie też pozakładałem dużo filii, miałem, nie wiem, tam z 20 filii w kraju swoich.
Naprawdę?
MMA Olsztyn kiedyś był, to było, Arachion to był kiedyś przez 3 lata filią MMA Polska i kiedyś założyłem MMA Polska, gdzie później pan Lewandowski przejął tą nazwę, żeby no i no powiem tak, że Gracie Barra Łódź to ja zakładałem, Gracie Barra Toruń, Gracie Barra Poznań, zakładałem w Białymstoku, zakładałem sekcję, w Białej Podlaskiej zakładałem sekcję, w wielu miastach zakładałem sekcje, które były moimi filiami.
No to znowu jest ta nazwa.
Także mój wkład uważam jest spory.
w to MMA w Polsce.
Mhm.
No ale tam są klakierzy pana Lewandowskiego, którzy mówią, że ja żadnego nie mam wkładu. No.
Ostatnie pytanie, króciutkie. Oglądałem ostatnią konferencję, jak był Najman i Trypson i trener tam siedział taki pośrodku, uradowany, że tam się dzieje, że oni rzucają w siebie. Nie miał trener wtedy takiej myśli, żeby zrobić taką galę tylko z takich właśnie ludzi około sportowych?
Nie, mnie zawsze interesował sport. Ja też tam...
A trener tam był jak ryba w wodzie.
Ja byłem w ten sposób, że ja lubię tam show, jakieś tam wygłupy, ale to idzie w złym kierunku, po prostu takie już jest bydło, takie chamstwo i czym większe chamstwo, czym większe bydło, tym lepiej się sprzedaje.
No.
Ja to jak patrzę na to wszystko nieraz, na te freakowe gale, są fajne walki niektóre, są fajne rzeczy, fajne sportowe nieraz nawet na tych freakowych, ale ogólnie to czym większe chamstwo, tym lepiej to się sprzedaje. No wiesz, no tego pewnych rzeczy nie zatrzymamy, ale ja na przykład nie zawsze mi się to podoba.
Rozumiem, trenerze, dobra, nie męczę, bo polowanie, tu deszcz pada chyba.
Pada? Znaczy ja na strzelnicę mam jechać.
No, coś tam padało.
No.
A tam, bo tam jest tam przykryte, tak? Dobra, trenerze, dziękuję bardzo.
No, dziękuję.
I życzę, żeby ten ranger został.